Ja w rok potrafiłem schudnąć sześćdziesiąt pięć kilo, ale w następnym roku sześćdziesiąt pięć kilo z powrotem wracałem do wagi, no bo wracałem do starych przyzwyczajeń.
Co miesiąc wyznaczaliśmy sobie cele, które miały przyczynić się do dalszego ubytku masy ciała, który musi być przed operacją.
Dzięki temu, że, że miałam wykonaną rękawową resekcję żołądka, w ciągu pierwszego roku tak naprawdę schudłam pięćdziesiąt pięć kilo.
Przed operacją dziewięćdziesiąt procent dnia jest poświęcone myślą o jedzeniu. Zjeść, nie zjeść, zjadłem, nie zjadłem, znowu się poddałem, bo tak mają cały czas. A po operacji nagle się okazuje, że życie może być wolne od takich myśli.
Choroba otyłościowa zamiast znielubianego przez pacjentów od lat stosowanego określenia otyłość. Niewielka zmiana w nazwie czyni rewolucyjną zmianę w podejściu do pacjenta, bo jeśli mówimy choroba, to znaczy, że trzeba ją rozpoznawać i leczyć. W Szpitalu Czerniakowskim w Warszawie istnieje ośrodek, w którym leczy się pacjentów chorujących na otyłość w sposób holistyczny, to znaczy w zespole złożonym z wielu specjalistów. Przyjrzymy się dziś, na czym polega takie wielospecjalistyczne leczenie.
Choroba otyłościowa jest to choroba, która polega na zaburzeniach homeostazy energetycznej organizmu, której skutkiem jest podstawowy objaw tej choroby, czyli otyłość, czyli nadmierne nagromadzenie tkanki tłuszczowej w naszym organizmie. Stosowane dotychczas tylko i wyłącznie odrzeczownikowe takie określenie otyłość tak naprawdę nie oddawało istoty tej choroby. Nie oddawało istoty, to znaczy się tego wszystkiego, do czego, co prowadzi do nadmiernego nagromadzenia tkanki tłuszczowej. Czyli jeżeli nawet chorzy chorujący na otyłość sięgają nadmiernie po jedzenie, to nie jest to ich decyzja, nie jest to ich wybór, jest to efekt tego, jak w ich organizmie grają hormony regulujące spożycie pokarmów. A te hormony w tym organizmie grają źle. U chorych chorujących na otyłość obserwujemy cały czas nadmierne uczucie głodu, bo mamy nadmierne wydzielanie greliny i nie obserwujemy uczucia sytości, ponieważ mamy brak poposiłkowego wydzielania G L P jeden. Ja myślę, że warto by było, żeby ci wszyscy, którzy oglądają ten film, sobie to uświadomili, że to jest istota choroby otyłościowej. Wskazania do chirurgicznego leczenia otyłości, do operacji bariatrycznej są ściśle określone. Kwalifikują się chorzy z najbardziej zaawansowanymi postaciami choroby otyłościowej, a są to wartości B M I powyżej czterdziestu lub w przedziale pomiędzy trzydzieści pięć a czterdzieści w sytuacji, kiedy mamy powikłania takie jak cukrzyca typu drugiego, nadciśnienie tętnicze i wiele, wiele innych. Wiemy, że operacje naprawiają te zaburzone mechanizmy i co jest, myślę, największym szczęściem dla tych chorych, to to, to, że stają się wolnymi ludźmi, czyli przed operacją dziewięćdziesiąt procent dnia jest poświęcone myślą o jedzeniu. Zjeść, nie zjeść, zjadłem, nie zjadłem, znowu się poddałem, bo tak mają cały czas. A po operacji nagle się okazuje, że życie może być wolne od takich myśli, można się skoncentrować na innych sprawach.
To jest wózek przeznaczony specjalnie dla osób chorujących na otyłość. Często osoby, które skierowane są na operację, mają za sobą wielokrotne próby tak zwanego odchudzania się i drakońskich diet, które powodują tylko, że kilogramy utracone są odrabiane z nawiązką. Tak było też w przypadku pana Piotra, który tym razem chce zacząć skuteczne leczenie.
Moje pasje to są od dzieciństwa motocykle. E, bardzo dużo podróżuję po świecie, po Polsce, ale kilka lat temu z grupą przyjaciół zaczęliśmy się ścigać na motocyklach na torach. No i nie ukrywam, że waga tam bardzo przeszkadza, a chciałbym trochę osiągów mieć lepiej i utrzeć nosa paru kolegom. Mając dwadzieścia jeden lat, zacząłem pracować jako zawodowy kierowca. I jak usiadłem w samochodzie i zacząłem pokonywać set tysięcy kilometrów, brak systematyczności, śmieciowe jedzenie, napoje gazowane doprowadziły do tego, co jest dzisiaj. U mnie problemem jedzeniowym było to, że ja cały dzień funkcjonowałem, a na noc się napychałem. Ja byłem uzależniony od Coca-Coli, potrafiłem wypić dwanaście litrów dziennie. Wzrostowo byłem taki sam, sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów miałem, jak miałem dwadzieścia jeden lat, no i wagi około dziewięćdziesiąt kilo. Dzisiaj wzrost został, waga niestety podążyła ku wzrostowi, a więc w szczycie też ważyłem dwieście siedem kilo prawie. Moja przygoda z odchudzaniem zaczęła się od szukania rozwiązań, pierw prostych, typu baseny, siłownie, tym podobne rzeczy, a dopiero później trafiłem do różnych dietetyków. Ja w rok potrafiłem schudnąć sześćdziesiąt pięć kilo, ale w następnym roku sześćdziesiąt pięć kilo z powrotem wracałem do wagi, no bo wracałem do starych przyzwyczajeń. Już nie miałem motywacji, był taki też moment na siłowniach czy, czy w pracy z dietetykami, że przychodził taki moment bez żadnych efektów. I on bardzo długo trwał. No i to był najgorszy moment yy, dla głowy mojej, że nie dawała sobie rady, odpuszczała i wracała do starych przyzwyczajeń. Dzień dobry, można?
I dlatego jest potrzebne wsparcie lekarzy, żeby uświadomili, pokazali drogę, jak można wrócić do normalności żywieniowej. No i psycholog. No uważam, że nikt nie powinien się tego wstydzić i działać z psychologami bardzo dużo. Bo my ludzie otyli, e, chorzy, e, mamy duży próg wstydliwości. I nie z każdym porozmawiamy o wszystkich dolegliwościach. Psycholog jest osobą dla nas obcą, lekarz, dietetyk, ktokolwiek e, z branży. To są ludzie, którzy dla nas są obcy, obcymi ludźmi i wiemy, że możemy im wszystko powiedzieć, że to do nas nie wróci.
To jest sala, która się za chwilę zapełni, bo tu odbywają się tak zwane konsylia lekarskie. Każdy pacjent leczony w tym ośrodku jest prowadzony przez zespół specjalistów i to oni podczas konsyliów podejmują decyzję, jakie leczenie jest dla tego pacjenta najskuteczniejsze i czy powinien być leczony operacyjnie, czy może zachowawczo.
Proszę Państwa, kolejnym chorym jest pan Piotr Chmielewski, osiemdziesiąty piąty rocznik.
Trzydziestosześcioletni mężczyzna z chorobą otyłościową i dotychczas rozpoznawanym wyłącznie nadciśnieniem tętniczym nieregularnie leczonym. Wiemy z wywiadów, że chory zmaga się z otyłością od około dwudziestego piątego roku życia. Maksymalna masa ciała w życiu chorego wynosiła dwieście sześć kilogramów.
Na dzień dzisiejszy przy zrobieniu analizy składu ciała za pomocą bioimpedancji ma e, wagę, e, masę ciała sto osiemdziesiąt siedem kilogramów przy B M I e, czterdzieści dziewięć. Ustaliliśmy, że będziemy się spotykać co miesiąc, e, wyznaczymy sobie cele, stopniowe cele, żeby to powoli wprowadzić do dnia, kiedy będzie ustalony termin operacji.
Współpracuję tutaj już z fizjoterapeutą i trenerem personalnym, więc jakby plany ćwiczeń, tak, siłowych, wzmacniających i takich ogólnokondycyjnych gdzieś tam jest zapewniony. Niestety, no tutaj największym problemem są jakby częste wyjazdy związane z pracą, tak, więc tutaj ta nieregularność jednak tego wysiłku.
I praca. Praca. To potwierdza nieregularność. No.
Każdy z nas przedstawia tego chorego często w innym, w innym świetle i pozwala nam to podjąć taką ostateczną decyzję. Decyzję, jaka forma pomocy naszemu choremu będzie najbardziej dla niego optymalna. Czy jest to leczenie zachowawcze, czy jest to leczenie, być może leczenie operacyjne. Być może od razu taki chory wymaga pilnego leczenia operacyjnego, ale w większości przypadków mamy sytuację taką, iż musimy tego chorego optymalnie przygotować. Stąd właśnie to konsylium, konsylium wielu specjalistów, specjalistów diabetologów, chirurgów oczywiście, dietetyka, psychologa, zespołu rehabilitacyjnego, często wsparcie też kolegów laryngologów z uwagi na podejrzenie obturacyjnego bezdechu sennego i w naszej ocenie Bez tego holistycznego podejścia do chorego z chorobą otyłościową nie ma sukcesu.
Czyli tak, reasumując, chory na otyłość z B M I maksymalnym pięćdziesiąt cztery, tak, aktualnym czterdzieści dziewięć, z nieskutecznym dotychczasowym leczeniem zachowawczym otyłości, aczkolwiek dotychczas leczenia farmakologicznego rozumiem, że nie było, prawda?
Dziewięć. Tak. Nigdy nie było. Nie.
Wymagający niewątpliwie edukacji żywieniowej, wsparcia dotyczącego zachowań i motywacji dotyczącej leczenia oraz włączenia odpowiedniego programu aktywności fizycznej.
Aktywności.
Także Pani Iwono, zapiszmy, że do leczenia chirurgicznego docelowo myślę, jak Państwo oceniacie, ja myślę, że czas przygotowania do operacji to gdzieś w granicach gdzieś pół roku, prawda? Powinniśmy ocenić tak mniej więcej.
Tak, tak.
Warunkiem kwalifikacji pacjenta do operacji bariatrycznej jest utrata masy ciała przed operacją. Piotr pracował nad tym sześć miesięcy. Dziś przekonamy się, z jakim skutkiem.
Panie Piotrze, będę Pana edukowała w taki sposób, żeby Pan na stałe zmienił swoje nawyki żywieniowe.
Rewelacja.
Na pierwszej wizycie, jak już się spotkałam, pan Piotr już wprowadził jakieś zmiany, bo to były zmiany w postaci odstawienia słodzonych napoi gazowanych, co spowodowało, że już był ubytek masy ciała.
Teraz analizator sobie sprawdzi, jak jest rozłożona tkanka tłuszczowa, nawodnienie i tkanka mięśniowa.
Co miesiąc wyznaczaliśmy sobie cele, które miały przyczynić się do dalszego ubytku masy ciała, który musi być przed operacją minimum pięć procent.
Proszę mi przytrzymać, pomóc mi.
Zaczęliśmy od regularnych posiłków. Później stopniowo wprowadziliśmy coraz więcej warzyw.
sto pięćdziesiąt jeden centymetrów.
I co dało to właśnie te efekty? Pan Piotr najwyższą wagę miał dwieście pięć kilogramów. Dzisiaj, gdzie ma wykonywany zabieg operacyjny, ma sto siedemdziesiąt siedem kilogramów. Prawie trzydzieści kilogramów. To jest piękny wynik.
Bardzo ładnie Pan się stosował do wszystkich zaleceń, które przedstawiłam Panu.
Pacjent po operacji zaczyna na nowo żyć. On zmienia cały styl życia, zarówno pod względem odżywiania się, jak i aktywności fizycznej, jak i myślenia.
Zmieniamy życie, niedługo będę nowy ja, nowe postanowienia, no i zobaczymy. No, ja jestem w stanie się zarzec i zarzekłem się już podejmując decyzję. A co będzie, to życie pokaże. Słuchajcie, ja już się nauczyłem bardzo delikatnie do tematu podchodzić, bo różnie, różnie w życiu bywa. Ale y, nawet żyjąc w hotelach, tak jak ja żyję, cały czas y, gdzieś nocowanie, na szczęście w hotelach są siłownie, też można się do tego zmobilizować i, i będzie dobrze.
Za tymi drzwiami odbywa się właśnie operacja pana Piotra, która polega na wycięciu osiemdziesięciu procent żołądka, ale nie o zmniejszenie żołądka w tej operacji chodzi. Tu chodzi o coś, co jest sednem choroby otyłościowej, czyli o zmniejszenie wydzielania hormonu głodu.
Proszę popatrzeć, jak wygląda jama brzuszna osoby chorującej na otyłość. To są takie, to jest, można powiedzieć, tkanka tłuszczowa jest wszędzie. Chory był poddany operacji rękawowej resekcji żołądka. Jest to najczęściej wykonywana w chwili obecnej operacja, ciesząca się dużym powodzeniem, doskonale akceptowana przez chorych. Operacja ta polega na wycięciu około osiemdziesiąt procent objętości żołądka i wytworzeniu niejako z żołądka takiego kanału, czegoś na kształt rękawa, stąd nazwa sleeve gastrectomy. Intencją jest usunięcie komórek, które są odpowiedzialne za produkcję greliny, czyli hormonu, który daje nam napęd do jedzenia i który uważa się za jedną z przyczyn rozwoju choroby otyłościowej. Warto podkreślić, że technikami miniinwazyjnymi, czyli techniką laparoskopową, zmieniamy anatomię przewodu pokarmowego w taki sposób, aby naprawić zaburzone mechanizmy regulacji spożycia pokarmów. Tutaj przebija się gdzieś fragmenty trzustki, ale też to jest wszystko otoczone tkanką tłuszczową. Zależy mi, aby nie interpretować tej operacji jako operacji zmniejszającej objętość żołądka. Nie to jest istotą tej operacji. To jest operacja o charakterze hormonalnym. Operacja, której celem jest zmniejszenie wydzielania greliny. To, że efektem jest to, że żołądek jest mniejszy, jest to niejako drugorzędna sprawa. Podobnie na przykład po operacjach wyłączenia żołądkowego, kiedy dzielimy żołądek, dzielimy jelito, zespalamy żołądek, górną część żołądka z dalszą częścią jelita, obserwujemy przywrócenie poposiłkowego wydzielania G L P jeden. G L P jeden to jest taka cząsteczka z kolei wydzielana w ścianie, w komórkach ściany jelita cienkiego, która jak dopłynie do naszego mózgu, daje nam rozkaz: odsuń talerz, jesteś najedzony.
I to jest moment odcinania żołądka i jednocześnie staplerowania, czy to jeszcze...
Tak. No to jest to, to jest, to jest właśnie to.
Tak?
No to jest to używamy do przecięcia żołądka staplera.
Aha.
Wiemy, że chirurgia bariatryczna na podstawie wyników badań naukowych jest tak naprawdę jedyną skuteczną metodą leczenia tych najbardziej zaawansowanych postaci choroby otyłościowej w obserwacjach odległych, czyli pięcio-, dziesięcioletnich, piętnasto-, dwudziestoletnich. Wiemy, że te operacje ratują życie chorych. Jeżeli sięgnęlibyśmy do obserwacji dziesięcioletnich, to ryzyko zgonu w grupie chorych niepoddanych operacji jest o siedemdziesiąt cztery procent większe, aniżeli w grupie tych chorych, których operujemy. Dlatego, że dzięki operacjom bariatrycznym obserwujemy ustępowanie powikłań otyłości. Czyli leczymy tych chorych z cukrzycy typu drugiego, leczymy tych chorych z nadciśnienia tętniczego, leczymy tych chorych ze zmian zwyrodnieniowych stawów. Trudno jest sobie wyobrazić bardziej skuteczną metodę leczenia w innych również dyscyplinach medycznych.
Jak żołądek?
Tak, to jest ta część żołądka, ale myślę, że jeżeli byście Państwo zaczekali chwileczkę, tak.
W pełnej krasie jako.
Myślę, że w ogóle rok dwa tysiące dwudziesty drugi powinien być tym rokiem, kiedy powinniśmy dostrzec otyłość i zacząć ją leczyć przyczynowo, a nie paliatywnie, tak jak się to dotychczas odbywało.
Jak pan się miewa?
Bardzo dobrze.
A jak z uczuciem sytości?
Cały czas jestem najedzony. Ja w ogóle nie mam pragnienia łaknienia w ogóle, no.
Nie ma tego. Mhm.
I tutaj się też łapię, bo muszę się pilnować, żeby jeść, bo kazaliście, to <laughs> gdzieś tam staram się gdzieś tam...
Żeby jeść. I to też jakby jest wielu pacjentów mówi właśnie, że po operacji ten efekt metaboliczny, czyli braku tego uczucia głodu, który występował wcześniej.
Tak, tylko że ten głód czasami mi się pojawia w godzinach osiemnasta, dziewiętnasta, tak jak to było przed operacją, że ja cały dzień nie jadłem, a wieczorami, nie?
Mhm. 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 To teraz tak, dam panu dzisiaj skierowanie na taki szerszy zakres badań i następną wizytę będziemy mieć za miesiąc od operacji i trzeba przed tą wizytą zrobić te badania, żebyśmy sprawdzili, czy nie ma jakichś niedoborów.
Super.
E, tak jak rozmawialiśmy przed operacją, kompleks witamin pan łykał i nadal to trzeba robić.
Mhm. Tak. Czyli cały czas robię.
E, ból brzucha, gorączka, zaparcia.
Wszystko okej.
Wszystko ok.
Z Piotrem Chmielewskim spotykamy się jedenaście dni po operacji w szpitalu, gdzie przyszedł na kontrolę. Jak jest z apetytem? Czy rzeczywiście jest tak, że po operacji nie chce się jeść, nie brakuje ci jedzenia?
Póki co nie ma radości z jedzenia, bo tego jedzenia nie ma. Może w głowie jest, pojawia się, o Jezu, może bym zjadł, czy schabowego, czy jakieś przetwory Dżemy, no, no co ci tam do głowy przychodzi, ale nie ma poczucia głodu.
Ten fałd brzuszny będzie się obniżał. Będzie taka, pacjenci mówią, że mają poczucie, że ta skóra się robi taka wiotka, więc ważne jest działanie przed, jak i później.
Czekam na analizę od pani Agnieszki i, i już się nie mogę doczekać, bo to też dzisiaj, gdzie pójdziemy i, i sprawdzimy efekty jedenastu dni nowego życia. Z dnia na dzień coraz inne rzeczy do głowy przychodzą, coraz więcej możliwości fizycznych przychodzi.
Witam bardzo serdecznie, zapraszam. Przez sześć miesięcy spotykaliśmy się co miesiąc. Pacjent był przyzwyczajany do zmian, które nastąpią po operacji. E, uczyłam go, jak ma się odżywiać. Szelki, poproszę.
Ja dietetycznie na przykład miałem z czymś problem, pisałem do pani Agnieszki i w przeciągu kilku godzin odpowiedź otrzymywałem, oddzwaniała. To jest dla mnie zadziwiająco fantastyczne podejście do pacjenta.
Dzisiaj jest jedenasty dzień po operacji. Są rewelacyjne wyniki, bo pięknie spada tkanka tłuszczowa. Waga jedenaście kilo jest mniej. To jest ogromny pacjenta sukces.
Z ręką na sercu ja mogę tutaj za, zachwalać każdą dziedzinę, czy to chirurga, czy to dietetyka, czy panią pielęgniarkę, która nas wspiera.
Ile?
jedenaście.
jedenaście od?
Od operacji.
Od operacji.
Cała kuracja to jest cały zespół i w tym zespole jest największa siła. Jeżeli pacjent wszystkich nas odwiedza według zaleceń, jest w stanie do końca zmienić swój styl życia.
Tu na szczęście dzięki tym grupom wsparcia szpitalnym, jak i znajomym poznanym w szpitalu, my się komunikujemy ze sobą. Tu od koleżanki, która razem ze mną była operowana, też mi podpowiedziała: Piotrek, pokrój sobie pomarańcze, dorzuć, będzie ci fajniej. Można się podpytać, można się cieszyć razem ze swoich wyników, no bo jak rozmawialiśmy wcześniej, ludzie otyli mają problem z samoakceptacją i akceptacją na zewnątrz. A więc grupa wsparcia, wiesz, że możesz tam się o wszystko zapytać, dowiedzieć i nikt nie powie: o Jezu, jaki ty jesteś gruby i po co ty mnie pytasz, idź się weź za siebie, tak? Tylko jest stary, robimy tak i tak, ja spróbowałam, ja spróbowałem, mi e, po drodze było e, z takimi produktami. Mamy z kim porozmawiać, kto to przeżywa, a nie wymyśla, tak? Że tak może być, czy tak.
Okej, a było sto pięćdziesiąt jeden.
Dla osób chorujących na otyłość ogromnym wsparciem mogą być inni pacjenci, którzy mogą podzielić się swoimi doświadczeniami z różnych etapów leczenia. W szpitalu na Stępińskiej prężnie działa grupa wsparcia prowadzona przez jedną z pacjentek.
Moja historia zaczęła się od dzieciństwa. Ja w wieku jedenastu lat ważyłam już osiemdziesiąt dwa kilo. W wieku czternastu lat ważyłam już sto dwadzieścia kilo. Później, później było już tylko gorzej. Docelowo doszłam do stu sześćdziesięciu kilogramów. Całe życie tak naprawdę były podejmowane próby redukcji wagi, różnorakie diety, również w Instytucie Żywności i Żywienia przez trzy lata jeździłam tam do lekarza, do dietetyka. Wtedy schudłam rzeczywiście czterdzieści dwa kilo, ale niestety przez kolejny okres czasu ta waga wzrosła o pięćdziesiąt pięć. To było w dwa tysiące dwunastym roku. Ja dowiedziałam się o, o takiej możliwości od swojej koleżanki, której tata był również pacjentem profesora, i zapisałam się na wizytę. Poszłam na wizytę z taką świadomością bycia kluseczką, tak, przez całe życie osobą większą. Niektórzy by powiedzieli, no nie chciałabym używać tego słowa obraźliwie, tak, grubaskiem, a wyszłam ze świadomością tego, że, że jest to choroba, bo nawet ja jakby nie miałam tej świadomości. Pan profesor nigdy nie obarczał mnie odpowiedzialnością za to, że ja robię coś źle, że, że za dużo jem, tak, że za mało się ruszam. Po prostu jest to wynik choroby. Moja droga do operacji była trudna i dość długa, bo tak naprawdę pierwszym naszym celem było zredukowanie masy ciała, żeby móc mnie zoperować. Dzięki temu, że, że miałam wykonaną rękawową resekcję żołądka, w ciągu pierwszego roku tak naprawdę schudłam pięćdziesiąt pięć kilo. Była możliwość wykonania u mnie operacji nogi, endoprotezoplastyki stawu biodrowego i mój możliwy powrót do, do zdrowia, do funkcjonowania normalnego, do odzyskania niezależności. Zrobiłam prawo jazdy. Będę chciała rozwinąć się zawodowo, tak? Wcześniej jakby nie miałam takiej możliwości za bardzo. Będę chciała jeszcze podjąć próbę malowania, wykonywania makijaży. Jedną z moich aktywności, które mają dla mnie ogromne znaczenie i na mnie bardzo duży wpływ, to jest prowadzenie grupy wsparcia, która działa w porozumieniu z zespołem bariatrycznym ze Szpitala Czerniakowskiego. I mamy na tą chwilę już blisko czterysta osób. Spotykamy się Na tą chwilę w ramach takich konferencji wideo internetowych ludzie chcą się dzielić efektami, jakie osiągają, jak się zmieniłam, co udało mi się i w jakim czasie zrobić. Pytają się o wyprawkę do szpitala, na przykład co zabrać, jak to wygląda po operacji. Jest po prostu możliwość kontaktu między sobą, między, jako pacjentami e, szpitala, e, między specjalistami z tego szpitala. To jest właśnie bardzo takie fajne, że są te relacje takie budujące. E, Moja droga jakby nie dobiegła końca i podejrzewam, że do, do końca życia będę osobą z chorobą otyłościową. Natomiast bardzo dużo się zmieniło. Ja przed samą operacją byłam już no, w takim trudnym stanie psychicznym i też nigdy bym nie pomyślała, że wykrzesam z siebie jeszcze taką energię i że tak to się zmieni, że będę funkcjonowała w grupie i koordynowała tą grupę.